Cześć Wam, tu Mikołaj Wąski Teperek. Witam Was znowu w Chicago, Illinois. A dzisiaj wpadłem na bardzo ciekawą knajpę 50 na pół w Chicago. Jak widzicie, 50, 50, 50 na pół. No i cóż, przetestujemy sobie chicagowskie burgery, chicagowskie skrzydełka, czy co tam nam zaserwują. Nie byłem w tej dzielnicy 15 lat. Kiedyś to była zapadła, czarna dziura. Było to po prostu ciemno, czarno i bardzo niebezpiecznie. A dzisiaj jest bardzo sportowo, przejaśniało i jest także dość fajnie, piwnie, burgerowo, także zobaczymy i przetestujemy, co możemy zjeść w 50 na pół w Chicago, Illinois.
Are you ready to order?
Yes, well, as I said, the Philly Foldover.
Philly foldover. Do you want regular fries, sweet potato, or waffle fries?
Yeah.
Or Caesar waffle?
Waffle, yes, that's right.
Regular, the regular and additional the creamy cucumber, please.
Good.
Oh, beer.
Beer, yeah. Menu w The 50 na pół <laughs> to oczywiście Wingsy. Jest to bar typowo sportowy, piwny, gdzie mamy także dużo ciekawych przystawek. Jest ich naprawdę wiele, jak widzicie na przebitce. No i wingsy, które są wyrabiane na miejscu, także wiele, wiele dodatkowych sosów. Oczywiście burgery, których także jest bardzo duży wybór na różnym rodzaju bułek. Od bułek w stylu właśnie precla niemieckiego, po zwykłe klasyczne z sezamem czy z makiem. Oczywiście także kanapki oraz wrapy. Ja zamówiłem sobie Philly Foldover. Philly Foldover to jest po prostu coś jak Philly Cheesesteak, jak kojarzycie z Filadelfii, po prostu mięso z serem przede wszystkim, tylko w wersji takiej zapiekanej, jak mniemam w wrapie, jak quesadilla, coś w tym stylu. Oczywiście dodatki, sałatki oraz zupy, których jest trochę mniej. Czyli rzeczywiście bardziej bazujemy na wingsach, wrapach oraz burgerach. No i oczywiście bardzo dużo piwów draftowych, piwów z kija. Piwów, napis powiedziałem?
Dwa razy powiedziałeś piwo. Do wyboru piwa.
Oraz także do wyboru macie piwa draftowe, czyli piwa z kija, których do wyboru także dużo. Głównie oczywiście amerykańskie Pale Ale oraz IPA, ale także znajdą się belgijskie, no i klasyczne, takie jak w sklepach Blue Moon, Bud Light, Corona, Guinness, Miller, Stella. Blue Moon klasycznie z pomarańczą. Powiem wam, że czytam, co jest z tych przystawek. To jeszcze mamy happy hour, gdzie jest 50% zniżki. 50-50 w końcu, 50 na pół. I jest, wow, waffle cheddar fries, house nachos, oczywiście, buffalo calamari za 14 przy zniżce 7 dolarów. Tempura buttered cauliflower, czyli kalafior w tempurze, pikle w piwie oraz tempura popcorn shrimp. Generalnie polecam właśnie takie miejsca przetestować na happy hour, czy w ogóle jak podróżujecie i sobie zwiedzacie na przykład właśnie Chicago, ponieważ oczywiście fast foody fast foodami warto przetestować, ale te wszystkie inne klasyczne opcje, które rzeczywiście także są w fast foodach, ale jednak poprzeczka jest o wiele wyższa, no to jednak warto przetestować i spróbować tych samych lokalnych smaków, ale trochę w innym stylu, czyli zamiast chodzić do po prostu typowych sieciówek, to spróbować fajne knajpy. A listę takich knajp na pewno znajdziecie w moim autorskim przewodniku po Chicago, który już niebawem będzie do kupienia.
50 burger, regular fries, coleslaw.
Looks amazing.
Yeah, and then Philly fold over. This looks amazing.
Wow, it's huge.
Yeah.
Nice.
Enjoy. Hope it was worth the wait.
Thank you so much.
<laughs> Enjoy.
Yeah. <laughs> Thank you. Dostaliśmy już naszego hamburgera 50 przekrojonego na pół. Razem z frytkami i coleslawem, no i ketchupem. Tutaj, jak mniemam, jest kalmar czy onion ring. Onion, chyba onion. <laughs> Jak widzicie, ser, który się cały już rozpuścił na steku, naszym burgerze i wszystko w bułce podzielonej na pół, 50 na pół, która jest z precla. I z drugiej strony to jest gigant, to jest, moi drodzy, gigant, czyli Philly cheesesteak, tylko zrobiony w bułce, we wrapie. Jak widzicie, mięsko jest, sosik albo ser się wylewa. No i do tego ziemniaczane talarki, także z ketchupem. O, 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 to chciałem zobaczyć.
No to.
Dawaj. Ściśnij bułę. Nice, it's huge. Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj. O ja.
Ale buła.
Czekaj, czekaj, pogryź, zaraz powiesz, czy dobra. To jest bekon?
Nie wiem, co tam jest, ale jest pyszne.
Chyba jest bekon.
Wow.
Ale czad.
A jest duże, naprawdę, to jest duże. Dobra, moi drodzy, nie wiem za bardzo, jak się zabrać za to, jak mi mam po prostu mogę spróbować rękoma, chociaż całe się wydaje, może być. Kanapka także podzielona 50 na pół. <laughs> O wow. Dwa rodzaje sera już tu widzę. 50 na pół sztućce. The 50-50. Ach, raczej wolę się nie za bardzo brudzić, także po prostu tego Philly cheesesteaka pokroję.
Nie. To zły pomysł.
Kroić to rękoma.
Rękoma.
Jesteś pewien?
100%. <laughs> To się nie da pokroić.
Jest, wiesz co, wydaje mi się bardzo tłusty.
Tak jak burger, z niego cieknie, ale to jest amerykańskie żarcie i jemy łapami.
A, dobra, niech będzie. No dobra, niech będzie. O! O! Gorąca. Zielona papryka. Cebula. Dwa rodzaje rozpuszczonego sera. Bomba kaloryczna, z której jeszcze cieknie tłuszczem. Oraz ziemniaczki. Chrupiące. Całkiem dobre.
Podzielę się z tobą.
O! Onion ring. O, piękny, piękny jest ten burger.
Dobry ziemniak.
Piękny jest ten burger. Dobry ziemniak. Piękne to. Piękne. It's so good.
How's everything so far? Good?
Everything's fine.
Awesome. Amazing.
It's so huge.
It's amazing.
<laughs> Awesome, guys. I'm glad you guys liked it.
Yeah, really. Didn't expect it to be that big. It's cool. It's amazing.
Yeah, it's great. Awesome. <laughs>
Patrzcie, tyle zostało. Tyle jedzenia, to jest połowa. Normalnie połowa bułki, połowa wrapa. Bo nie da rady tyle. Niestety, ale trzeba wziąć tak zwany doggy bag, czyli jedzenie dla psa, albo po prostu w tym kontekście jedzenie zabrać na wynos do domu na potem, bo jesteśmy już pełni.
I czekaj, ja właśnie dychę jej dać, czy szóstkę, czy siódemkę?
Siódemkę. O, proszę bardzo. Wyszło 51 dolarów z podatkiem za wszystko. No i tip. Tam 10-15%. O ja, czekaj.
Zoom. Dobra.
I did the 1%.
No, także pożegnaliśmy się, mamy już swoje jedzonko, tip zostawiony oraz oczywiście wszystko zapłacone. Moi drodzy, tak jak wspominałem, jak macie okazję zjeść burgera, który nie jest fast foodem, no to zapraszam między innymi tutaj na dzielnię, na Northside Chicago, na 50 na pół z Chicago, Illinois. Wpadajcie też na wszystkie nasze social media i subskrybujcie Vonsky Smakuje oraz na głównym kanale, jeżeli chcecie zobaczyć więcej vlogów podróżniczych czy filmów dokumentalnych. Ja jestem Mikołaj Vonsky, Teperek, Chicago, Illinois.
Watching how you fit, no matter what you do.